Wydaje się, że powoli możemy patrzeć na siebie jak na cyborgów, a na pewno takie myślenie wspiera teza o rozszerzonym umyśle, która mówi, że rzeczy zewnętrzne jak notatki, pamiętniki, ale głównie telefony i inne technologie mogą być częścią procesu poznawczego, działając jako przedłużenie umysłu. Twórcy tego podejścia stworzyli przykład, w którym osoba cierpiąca na Alzheimera musi polegać na swoim notatniku, w którym zapisuje wszystko i odwołuje się do niego, gdy sobie chce coś przypomnieć. Gdy chce iść do muzeum, sprawdza lokalizację, na przykład w telefonie, który wskazuje mu, gdzie jest obiekt. W tym case'ie notatnik pełni rolę zastępczą dla jego biologicznej pamięci. Z roku na rok coraz bardziej owijamy się technologią, bez której nie jesteśmy w stanie funkcjonować w naszym systemie. Excel do liczenia, budzik do budzenia, Messenger do komunikacji, G P S do lokalizacji i tak dalej, i tak dalej. Jak się nad tym zastanowisz, to dojdziesz do wniosku, że bez technologii w kieszeni twoje możliwości przeliczeniowe, które biologicznie masz w bani, diametralnie spadają. Warto wiedzieć, że jednak to fakt, że procesy poznawcze mogą zachodzić poza mózgiem. Najlepszym przykładem są ośmiornice, u których znacząca część neuronów nie jest w centralnym mózgu, ale no właśnie, rozproszona jest po całym ciele, zwłaszcza w mackach. Macki mogą działać niezależnie od centralnego mózgu, są zdolne do wykonywania złożonych zadań, takich jak poszukiwanie pokarmu, bez bezpośredniej kontroli przez mózg ten klasyczny. Co więcej, każda z macek ma swój zasób pamięci lokalnej, wytwarzanej bez udziału tego klasycznego mózgu. No tak, ale to dalej ciało ośmiornicy, ale dla pająków ich sieci to nie tylko pułapki na ofiary, ale także przedłużenie zmysłów. Potrafią wykrywać wibracje i ruchy w sieci, co informuje je o ofierze i o jej wielkości i tak dalej. W badaniu zauważono, że pająki kuliste dostosowują swoje sieci do różnych sytuacji, na przykład gdy ich sieci były zamieniane poprzez przecięcie kilku nitek, pająki zmieniały swoje zachowanie, wykorzystując te zmodyfikowane sieci do skuteczniejszego łapania zdobyczy. No dobra, ale cała ta kmina to nieczysta semantyka, bo to podejście może znacząco wpływać na prawo dotyczące prywatności. Już wiele lat temu w sądach orzekało się, że przeszukiwanie telefonów bez nakazu jest bezprawne, ale idąc dalej, jakie konsekwencje mogą iść za na przykład kradzież notatnika osoby z demencją? Jeśli uznamy, że nasze umysły obejmują nasze telefony, stajemy się cyborgami, smartfony przejmują funkcje pamięciowe naszych mózgów, więc powinniśmy traktować zawarte w nich dane jak te w naszych głowach. Niszczenie telefonu mogłoby być postrzegane jako rozszerzona napaść, podobnie jak fizyczny atak na osobę, albo prawne rozróżnienie na przykład na kradzież pustego telefonu, a telefonu pełnego danych. Technologia potrafi być przydatna, może wspomagać nasz umysł, może emitować naturalne właściwości i możliwości, stając się rewolucją przy zestawieniu z powolną biologiczną ewolucją. Ale technologia dała nam też sporo strachu i zmian w percepcji rzeczywistości, które przejawiają się choćby w kulturze popularnej. Bo na przykład pomysł, że duchy są półprzezroczyste i unoszą się w powietrzu, jest bardzo świeży i pojawił się z bardzo konkretnego powodu. Bo wiecie, jeszcze w dziewiętnastym wieku nie opisywano ich w ten sposób, duchy po prostu wyglądały jak normalni ludzie, którzy atakowali innych, włamywali się do domu, wiecie, jak w sumie przestępcy, ale to wszystko się zmieniło, dopóki ten wynalazek nie pojawił się w dziewiętnastym wieku jeszcze przed kinem. Tu urządzenie to taki rzutnik, mógł rzutować nieruchomy obraz i dało to początek spektaklom typu Fantasmagoria, w których publiczność gromadziła się w zaciemnionym pomieszczeniu i rzutowano na ekran szkielety, potwory i tak dalej.
Ale ze względu na ograniczenia techniczne można je było przedstawiać jedynie jako unoszące się w powietrzu. Nie mogły przecież chodzić po podłodze, a ze względu na niedoskonałość projektora i jakość światła zawsze wydawały się przezroczyste. Wykorzystywano również na przykład dym, żeby obraz wyglądał bardziej przezroczysto. Przedstawienia były tak przekonujące, że w pewnym momencie policja zamknęła interes ze strachu, że przywróci do życia ostatniego króla Francji. I dopiero gdy te programy stały się popularne, zaczęto widzieć przezroczystego ducha w opowieściach, a potem w filmach. Było to również w czasach początków fotografii, a wtedy ze względu na technologię trzeba było siedzieć idealnie nieruchomo przez długi czas, aby prawidłowo zrobić zdjęcie, dlatego ludzie rzadko się uśmiechali, bo trudno jest utrzymać uśmiech przez parę minut. Ale jeśli ktoś się poruszył, to tworzył się ten upiorny obraz. Nie minęło dużo czasu, zanim fotografowie zaczęli sprzedawać duchy uchwycone na zdjęciach. Drugim popularnym duchem jest duch białe prześcieradło, co również zakorzenione jest od wieków w kulturze, bo aż do dziewiętnastego wieku zmarłych prawie zawsze owijano w całuny, a nie wkładano do trumien, więc przez kilkaset lat ludzie donoszący o zjawiskach nadprzyrodzonych prawie zawsze opisywali duchy jako odziane w białą tkaninę. Złodzieje to wykorzystywali i często zakładali białe prześcieradła, co po pierwsze ukrywało ich tożsamość, a po drugie straszyło cel, zmuszając go do oddania na przykład pieniędzy. To podkręcało podejście, że duchy są w białych szatach. Dodatkowo dzieci później w Halloween często nie miały hajsu na skomplikowane stroje, więc zakładały prześcieradła, robiły dziury na oczy, a popkultura to przyjęła. No właśnie, duchy, przestępcy, strach, to wszystko łączy mi się z tym. To nowatorskie rozwiązanie, wynalazek, który mógł zrewolucjonizować cały świat, ale po kolei. Mówimy tu o roku tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym i tak w tej historii ważne są duchy, a raczej to, że tamte czasy były czasami rozwoju technologicznego. Rozwój technologii spowodował, że ludzie głupieli, można było w łatwy sposób wykorzystać jakieś nowe wynalazki do seansów spirytystycznych i bardzo wielu mieszkańców, którzy nie ogarniali nauki i techniki, serio w to wierzyło. Ponadto rozwój mediów spowodował rozprzestrzenianie się takich newsów o seansach na całe kraje, na przykład U S A. Niech będzie dla was potężnym przykładem fakt, że wynalezienie telefonu było tak absurdalne i niepoznawalne dla wielu, że serio ludzie wierzyli w to, że równie dobrze można wynaleźć telefon do komunikowania się ze zmarłymi. No dobra, ale co to jest? To jest fake talking skeleton, który miałby zostać wykorzystany podczas przesłuchań w celu nastraszania przestępców i do przyznania się do winy. Patent bardzo szczegółowo opisuje jego zastosowanie. Przestępca miał wchodzić do całkowicie ciemnego pokoju przesłuchań, podniosłaby się kurtyna, odsłaniając przerażającego szkieletona, miałby czerwone żarówki w oczach i kamerę w sobie, aby nagrać wyznanie. W międzyczasie policjant miał przemawiać przez megafon, że to niby ten szkielet mówi. Ten pomysł nie wszedł za bardzo w życie, ale chodzi o to, że takie technologie powstawały, że takie pomysły miały sens. Media to kolejny element związany z rozwojem technologii, który bezsprzecznie wpłynął na wszystko, na to jak widzimy świat, na to, że widzimy świat, na nowe formy propagandy i wpływ polityczny. Media mogą wytwarzać mity, na przykład dużo ludzi myśli, że króliki mogą jeść marchewki, ale tak naprawdę nie mogą ich jeść, bo zawierają za dużo cukru. Ten fake ma nie tylko coś wspólnego z mediami, ale i drugą wojną światową. Okazuje się, że skojarzenie królika z marchewką sięga lat trzydziestych, kiedy Warner Brothers. Stworzyło królika Bugsa, ale nie wiecie tego, że inspiracją do stworzenia tej postaci była scena z filmu Ich Noce, w której postać Clarka Gable'a podjada marchewkę, mówiąc kobiecie, jak podróżować autostopem. Twórca królika uznał, że to będzie zabawne i przełożył ten motyw na kreskówkę. Ale podczas drugiej wojny światowej też się karmiło marchewkami, tylko że ludzi. Prawdą jest, że marchewki są dobre dla zdrowia oczu, ale w pewnym momencie ten fakt został zniekształcony w stronę, że marchewka poprawia wzrok, a to wszystko przez brytyjską propagandę z drugiej wojny światowej. Wszystko w celu kampanii mającej na celu ukrycie pewnej technologii, wszystko w imię zwycięstwa aliantów, bo Niemcy często uderzali w nocy, a rząd brytyjski zarządzał przerwy w dostawie prądu w całych miastach, żeby im utrudnić trafienie w celu. Brytyjczycy jednak mogli odpierać ataki w nocy, bo mieli nową technologię radarów przechwytujących, która umożliwiała namierzenie wroga. Żeby nie wyszło to na jaw, to rząd podkreślił, że to dzięki temu, że żołnierze jedli nadmiar marchewki. Media to podłapały i tak stworzył się dziwny mit, że jak będziesz dużo jadł marchewki, to będziesz widzieć w ciemności. Nie jest pewne, czy Niemcy się na to nabrały, ale opinia publiczna w U K już tak i widzimy to po ówczesnych reklamach. Oczywiście, że media wpłynęły na wiele innych rzeczy, na rzeczy, które są ważniejsze z obecnego punktu widzenia i myślę, że więcej o tym będzie w innych filmach, ale teraz pomyślmy o tym, jak technologia wpłynęła na nasz rytm biologiczny. Jeżeli budzisz się czasem w środku nocy i nie możesz zasnąć, to możesz między innymi podziękować przodkom, bo dzisiaj nie uznaje się tego za coś normalnego, to w rzeczywistości był to klasyczny wzorzec snu przed rewolucją przemysłową. Ludzie wtedy spali w dwóch fazach, kładli się spać bardzo wcześnie, ponieważ noc była generalnie niebezpieczna i szerzyła się przestępczość, ogólnie trzeba było być czujnym. Spali przez kilka godzin, a potem budzili się zwykle między dwudziestą trzecią a drugą w nocy, w tym czasie czytali, modlili się, tak jak dzień w sumie, a potem wracali do łóżka na drugi sen. Ale co się zmieniło w takim razie? Ludzkość zaczęła chodzić jak w zegarku, dosłownie jak w zegarku. Rewolucja przemysłowa spowodowała zwiększenie nacisku na efektywność, nadmierny sen był źle widziany, a praca i presja społeczna zaczęła ograniczać liczbę godzin w łóżku. Normalnością stała się rutyna pracy i duża liczba ludzi pojawiających się w fabrykach w tym samym czasie, wykonujących jak najwięcej pracy. Dodatkowo pojawiło się światło, rozpowszechniło się oświetlenie elektryczne, które nas rozbudza. Ludzie zaczęli przez to później chodzić spać, podczas gdy nowe harmonogramy fabryczne wymagały wczesnego wstawania. To brzmi, jakby taki sen fazowy był naturalny, a teraz mamy to zaburzone przez na przykład ekrany, ale z badań antropologicznych wynika, że ludzie nie mieli uniwersalnej metody zasypiania. Na przykład w społecznościach zbierackich w Tanzanii większość cieszyła się jednym długim snem. Ponadto taki dwufazowy sen też nie jest oficjalnie lepszy. Istnieją różne badania, które mówią co innego. Jedyne, co jest pewne, to to, że światło wpływa na to, jak śpimy. Wiecie, rozwój techniki i technologii wspomagał system kapitalistyczny, wspomagał masowość, biurokratyzację, wyzysk i kolonializm, ale przyczynił się też do tego, że w ogóle jako ludzkość przetrwaliśmy. Ludzkie dzieci rodzą się wyjątkowo niedojrzałe, w przeciwieństwie do większości ssaków, które wkrótce po narodzinach potrafią chodzić, a nawet biegać. Gdyby człowiek miał rodzić się tak rozwinięty jak szympans, ciąża musiałaby trwać aż osiemnaście miesięcy, jednak wielkość kobiecej miednicy ogranicza rozmiar głowy dziecka, co uniemożliwia dłuższy rozwój w macicy. Ewolucja znalazła kompromis, skrócenie ciąży, przez co ludzkie niemowlęta przychodzą na świat znacznie bardziej bezbronne niż inne zwierzęta. To jednak stworzyło ogromne zagrożenie w prehistorii. Jak przetrwać, nosząc przez lata zupełnie niesamodzielne dziecko, podczas gdy wokół czyha drapieżnik? Rozwiązanie mogło być jedno z największych, a często niedocenionych wynalazków naszych przodków, czyli chusta do noszenia dzieci.
Dzięki niej niemowlęta mogły pozostawać blisko matki, nie ograniczając jej mobilności. Dziecko było bezpieczne, a jednocześnie mogło rozwijać się poza macicą, co umożliwiło dalszy wzrost mózgu po urodzeniu. To właśnie chusta mogła być kluczowym czynnikiem, który pozwolił na gwałtowne powiększenie ludzkiego mózgu dwa miliony lat temu. Niemowlęta trzymane przy ciele matki miały większe szanse na przeżycie, a ich rozwój przebiegał bardziej efektywnie. Ta z pozoru prosta innowacja mogła wpłynąć na całą naszą ewolucję. To tyle na dzisiaj, tematy związane z technologią będą się jeszcze pojawiać, a tymczasem zasubskrybuj kanał Kminologia.